Siemaneczko ziomeczki, z tej strony jakub0301 i dzisiaj witam was w odcinku takim informacyjnym. Ach, i od razu mnie zjadł. Okej, w takim odcinku informacyjnym, kurde, muszę sobie przybliżyć. Gdzie ogólnie porozmawiam. Nie, nie zjadł mnie. Chociaż może. Seriously. W takim odcinku informacyjnym z gry agar.io. Jeżeli ktoś chce sobie zagrać, to musicie wpisać to sobie w przeglądarce, tak jak na przykład YouTube'a wpisujecie i powinna wam się włączyć taka gra, więc wtedy sobie możecie zagrać. Dalej, taki odcinek informacyjny będzie przeważnie, no przeważnie, Boże drogi. Ten odcinek ma dotyczyć bardziej live'ów, odnośnie live'ów. Czy chcecie live'y i czy te live'y, bo niektóre osoby, wczoraj był live i pisały, że chcą, żeby live'y były na Twitchu, że wolą niektóre osoby, żeby był live po prostu na Twitchu. Więc postanowiłem, że zrobię dla was ankietę, czy wolicie Twitcha, czy wolicie Hitboxa. Ankieta będzie w opisie. To jest jedna ankieta, a druga ankieta będzie odnośnie z czego live'y będą, ale też z czego live'y będą, to będą na przykład na Facebooku lub na Skype'ie. Dodajcie mnie na Skype'ie albo na Facebooku, gdyż na Facebooku to link macie w opisie i tam zalajkujcie po prostu moją stronę i otrzymujcie powiadomienia, sobie zaznaczcie. A jeżeli wolicie na przykład na Skype'ie dostawać powiadomienia, czyli tak, że tak powiem, wiadomości masowe, to na Skype'ie dodajcie mnie jakub0301 ety. No i jak mnie dodacie, to po prostu będę wam wysyłać, tylko najgorsze jest, że mam tyle osób na Skype'ie, bo mam ponad prawie około 1000 osób na Skype'ie, przez co te wiadomości do niektórych no nie dochodzą, bo one dochodzą po prostu w czasie, bo zanim to wszystko wyślę, to minie trochę czasu, a taki Skype niektórym wiadomości te czasami dochodziły po 3 dniach, więc trochę to była to taka no lipa. Nice. Dziękować. Dziękować, dziękować za jedzonko. No i to może być taki minus, ale postaram się teraz wrzucać w ogóle informacje na YouTube'a, że jest live, czyli taka krótka zapowiedź, w opisie będzie link do live'a.
I no, będę się starać też napisać z czego live, więc tutaj macie ankiety, dwie w opisie. Jeszcze dam wam tą ankietę, z czego live, ale to tak po prostu nie będzie zawsze z tego samego live, tylko będę się starać na przykład z Koda raz, zrobię live'a, może zrobię live z CS-a, zrobię live z Minecrafta, zrobię live z, nie wiem, z czego będziecie chcieli, może z Agara nawet. Mogę zrobić live z WOTA, serio. <laughs> Myślę, że jak stanie, to go nikt nie zauważy, bo tak leci, leci i stop, stoi. Takie what ja miałem. Chyba nie wiem, nie, dobra. Nic, <laughs> nie było tego, nie było tego. I Wagara, jeżeli będziecie chcieli, to też mogę zrobić live'y. W ogóle teraz do live'ów będę się starać na wakacjach trochę więcej tych robić live'ów, gdyż w szkole po prostu się nie wyrabiałem. No i może będzie tych live'ów po prostu więcej. Dziękuję. No i pan niestety tutaj się rozwali, jeżeli pan tu będzie mnie próbować zjeść. Na szczęście, może nie niestety. <laughs> Kurde, oni chcą mnie zjeść. Niedobra luje. Aha! Czy jak się strzela tym przez masę, to się tworzą te nowe. What? To co ja już za nowiny się dowiaduję tutaj? Nie, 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 on nas nie zje, on nas nie zje, ja w siebie wierzę. On nas nie może zjeść. Mu maleje masa, nam rośnie masa, nice. Zostawił nas. Cieszę się z tego. <laughs> Dobra, już nawet tacy mali nie jesteśmy. Włochy tutaj. No i dalej odnośnie tego to już chyba nawet tyle z tych informacji, więc zapraszam wszystkich na live'y. Każdy live powinien teraz być już na YouTubie. Live'y najczęściej będę robić z... O kurde. Nie, zjem, nice. Live'y najczęściej będę się starać robić z Minecrafta, CS-a i z czego jeszcze live'y będę się starać robić? Z CS-a, Minecrafta.
No i teraz ostatnio zacząłem nawet grać w Lola, więc z Lola mógłbym zrobić jakiś live. I jeszcze ważna bardzo dla mnie informacja, no to jak mówiłem, żebyście mi po prostu napisali odnośnie na jakiej stronie byście chcieli te live'y, bo to jest dla mnie bardzo ważne. A nie, masa nam rośnie najsowo, bo myślałem, że masa już nam maleje. O, tu maleje teraz. Powyżej 700 masa nam maleje. Chyba nie. Nie nakarmić, wziąłem nakarmić. No i 700 i 1000, no. Dziękować. No i teraz najgorzej będzie, jak nas ten Italii będzie chcieć dopaść. Ten nas zostawił? Nie, nie zostawił nas. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Żeby mnie nie zjadł tej kulki. O nie, no. Ech. I straciliśmy nasz. Niestety. O, połączymy się w jedną wielką kulę. Ale ten ma 1400 punktów. No HP nie powiem, HP nie powiem. Nawet na spacji można zjeść, więc... Nie, kurde. No to dobra, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji kanału i to jest takie po prostu krótkie info. I trzymajcie się. Cześć.